Grzegorz Braun.
Szczęść Boże, szczęść Boże nawet i tym, którzy spotwarzają nas, którzy nas atakują, którzy łajdacką insynuacją, obmową starają się zadać nam śmierć, śmierć cywilną, śmierć polityczną. Z tym właśnie mamy do czynienia. Pozdrawiam moich psychofanów w amerykańskim Departamencie Stanu. Pozdrawiam moich psychofanów w ambasadzie państwa położonego w Palestynie. W warszawskiej ambasadzie panu ambasadorowi Liwne udzielam wyróżnienia w rozkazie dziennym. Jego zaangażowanie w promocję mojej aktywności, promocję mojej osoby jest naprawdę godne odnotowania. Pan ambasador obsesyjnie, ale też, jeśli o mnie chodzi, bardzo efektywnie angażuje się w działania służące popularyzacji mojej aktywności politycznej. Udzielam wam pochwały, towarzyszu, róbcie tak dalej. Pan ambasador Liwne zapewne, zapewne sądzi, że tego typu połajankami wpłynie istotnie na kształt polskiej sceny politycznej, na bieg, kurs polskiej polityki. Warto zauważyć, że, że to już na nikim spośród nas, normalnych, uczciwych i życzliwych ludziom Polaków, to już nie robi wrażenia. Ale jeszcze jeden aspekt, jeszcze jeden aspekt istotny. Próba monopolizacji pamięci Oświęcimia, Auschwitz-Birkenau. To jest być może najbardziej istotne i to jest może, może główna kwestia, do której warto się tutaj odnosić. Pan ambasador Liwne swoim dla mnie osobiście pogardliwym wpisem prezentuje się jako mniemany gospodarz tej pamięci historycznej. Gospodarz Oświęcimia i okolic, ponieważ kłuje go w oczy wyeksponowanie mojego billboardu wyborczego właśnie w tamtych okolicach. Więc nie do samego, nie do samego delikwenta, nie do samego autora, ale do publiczności, która mogłaby tym być zainteresowana. Komunikat to jest moja pamięć, to jest pamięć Polaków, to jest nasze miejsce pamięci, to my jesteśmy tutaj gospodarzami. Nie godzimy się na zawłaszczanie Oświęcimia, nazistowskiego, niemieckiego obozu koncentracyjnego, obozu zagłady Auschwitz-Birkenau, zawłaszczanie przez Żydów, czy to Sowieciarzy, czy, czy syjonistów. Nie zgadzamy się na to. Ja osobiście, szanowni państwo, Poczuwam się do tej pamięci w sposób bardzo bliski i bezpośredni. Mój bliski kuzyn, młodziutki, młodziutki Aleksander Stawiski, niespełna osiemnastoletni, wywieziony do Oświęcimia w czterdziestym trzecim roku. Nie wiadomo, czy dożył swoich osiemnastych urodzin. Jest na liście ofiar tego obozu, jest wśród ofiar męczeństwa narodu polskiego, którego jednym z centralnych ośrodków był właśnie ten obóz założony przez Niemców, przez niemieckich narodowych socjalistów, po pierwsze i przede wszystkim właśnie dla zniszczenia polskiej inteligencji, polskich elit naukowych, politycznych, duchowieństwa, a także i patriotycznej młodzieży, której przedstawicielem w tych, na tych tragicznych kartach polskiej historii jest właśnie mój kuzyn Stawiski. Więc y, wara wam, wara wam, funkcjonariusze różnych frontów ideologicznych nacierających na Polskę, walczących z polskim patriotyzmem, wara wam od tego, bo nie wiem, w jakiej służbie, w jakiej służbie przodków miał ambasador Liwne, ale jako z urodzenia obywatel sowiecki nie wykluczam, że więcej miał wspólnego swoimi korzeniami rodzinnymi, raczej z tymi służbami, które w sojuszu z nazistami niemieckimi, narodowymi socjalistami podbijali Polskę w roku trzydziestym dziewiątym, niszczyli polską inteligencję i w Oświęcimiu, i w Katyniu. I robili to, jak wiadomo, przez dwa lata zgodnie, wspólnie i w porozumieniu. Więc bardzo jestem ciekaw, jakie karty z historii własnej rodziny mógłby wyłożyć pan Liwne, który tak bezczelnie uzurpuje sobie prawo, prawo kaduka do z jednej strony gospodarowania pamięcią historyczną, polską pamięcią historyczną, pamięcią historyczną Polaków, a z drugiej strony rości sobie pretensje do moderowania, zarządzania polską sceną polityczną. Jedni i drudzy go home, <laughs> go home. I, i funkcjonariusze z ambasady Izraela, i funkcjonariusze z ambasady Stanów Zjednoczonych. Wy, którzy piszecie notatki służbowe, które stają się później kanwą takich raportów, które są w istocie jedną wielką połajanką, połajanką wobec państw, narodów tego świata. My, Polacy, polscy politycy, nie rościmy sobie pretensji do zarządzania całą galaktyką. Rościmy sobie jednak pretensje do zarządzania własnym losem, Dbania o dobrostan naszego narodu, suwerenność, niepodległość, integralność terytorialną i integralność ideową naszego narodu. Do tego pretensje sobie rościmy i dlatego, i dlatego z niczym niezmąconym spokojem będziemy dalej spuszczać na drzewo takich, takich łajdaków i potwarców jak dzisiaj wymienieni. Kończy się wasz czas w historii. On już się skończył. I wy, Żydzi z Izraela, i wy, Żydzi z Ameryki, nie będziecie już zarządzali narodami tego świata. Nie będziecie dyktowali narodom na całej kuli ziemskiej, kogo mają wybierać na swoich najwyższych przedstawicieli i jak mają czcić i nosić w serdecznej pamięci swoich przodków, ich, ich męczeństwo, ich ofiary. Dziękujemy za uwagę. Pytań nie widzę, nie słyszę. Liwne, go home. Towarzysze amerykańscy, współpracownicy, kolaboranci i korespondenci Departamentu Stanu, go home, everybody. Don't come back, don't ever come back. Thank you very much.